Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś naszym gościem jest Krzysztof Szubert, prezes N C B R Investment Fund. I właśnie czym zajmuje się ten fundusz, będę z panem ministrem rozmawiał. No właśnie, czym się zajmuje fundusz?
Witam Państwa serdecznie. Tak w krótkich słowach jest to dosyć ciekawa konstrukcja, bo to jest pierwszy polski publiczny fundusz Venture Capital, czyli fundusz, który posiada środki publiczne, w tym wypadku to są środki N C B R-u, czyli Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Natomiast fundusz działa czysto komercyjnie, czyli czysto komercyjnie inwestuje, czysto komercyjnie oczekuje zwrotów tych inwestycji i też czysto komercyjnie podchodzi do biznesu, który prowadzi, tak jak każdy inny fundusz venture capital czy private equity. Identycznie do tego podchodzimy. Nie ma tutaj tak zwanej pomocy publicznej, czyli na takich czystych zasadach rynkowych wchodzimy w projekty, które są dla nas interesujące. I teraz no, jakie
No i właśnie, które te projekty są interesujące?
my jako fundusz właśnie kluczowe jest w tym wszystkim słowo koinwestycyjny. Ja jeszcze może minutę czy parę zdań na ten temat. Jest to nowa konstrukcja, ponieważ my też chcąc wykorzystać wiedzę, jaka jest zgromadzona na polskim rynku w innych funduszach V C, private equity, które tu, czy C V C, które działają od wielu, wielu lat, czyli gdzie są ludzie z biznesu, działają, mają doświadczenie, mają spółki. Chcąc wykorzystać tą wiedzę, przyjęliśmy taki model tak zwany koinwestycyjny właśnie, czyli my inwestujemy wspólnie z funduszami przez nas wybranymi. Czyli jest teraz procedura wyboru funduszy, czyli funduszy, które spełniają nasze wymogi, przechodzą naszą weryfikację i taką powiedzmy reputacyjną i doświadczenie i wyniki, jakie mają. To jest dość złożony proces tutaj u nas. Fundusze, które to przejdą, no są w pewnym sensie zweryfikowane bardzo, czy, czy nawet nie w pewnym sensie, ale są bardzo zweryfikowane i z tymi funduszami będziemy przystępowali do wspólnych inwestycji. I w idealnym modelu to jest tak, że fundusz, który być może potrzebuje większych środków na jakąś inwestycję, przychodzi do nas z projektem, wspólnie oglądamy ten projekt. Jeżeli projekt nam się podoba, na takich zasadach, na takich samych zasadach wchodzimy i oni, i my w ten projekt. W idealnym świecie to jest powiedzmy po pięćdziesiąt procent wchodzimy na udziały w danej rundzie i, i przejmujemy te udziały no zupełnie komercyjnie i pilnujemy, patrzymy, co się dzieje, ale jakby tą stroną, która rekomenduje projekt, która jest później w kontakcie z daną spółką, to jest fundusz. I tutaj właśnie było to założenie, żeby wykorzystać tą wiedzę biznesową i taką nową strukturę zbudować, bo to jest pierwszy fundusz o, jak mówiłem właśnie o takiej specyfice, a takie fundusze w krajach za, za granicą, powiedzmy, czy w krajach zachodnich, w Stanach, Singapur braliśmy pod uwagę, tamte fundusze od dłuższego czasu koinwestycyjne działają i z powodzeniem jakby na rynek dostarczają dodatkowe środki.
I teraz projekty, na w jakie my wchodzimy, jak, jakby modelowo chcemy zaadresować rynek projektów trochę większych niż to było powiedzmy do tej pory, bo mieliśmy przez ostatnie lata taki bardzo duży trend, taki zasiewowy powiedzmy, czyli inwestowaliśmy głównie, czy fundusze inwestowały no, w, w mniejsze spółki na tej fazie tak zwanej seedowej, startupowej, czyli takie pierwsze powiedzmy tam kroki. Teraz już jest taki moment według naszego tutaj oglądu i badań, no, gdzie te spółki, które zostały zasilone tym mniejszym kapitałem, no część z nich oczywiście się wykruszyła, część została, a jest też część taka, która rzeczywiście bardzo aktywnie chciałaby rosnąć i potrzebuje do, dużych zasobów pieniężnych i my w ten właśnie moment chcemy wchodzić, czyli już taka faza tak zwanego wzrostu, rozwoju, ekspansji, to jest to, co nas interesuje. I w pieniądzach to są projekty, żeby też tak złapać skalę, my inwestujemy po naszej stronie, czyli jako nasz fundusz, między trzy a sześćdziesiąt cztery miliony złotych w daną rundę, w dany projekt. I tyle samo oczekujemy po stronie partnera, czyli te widełki wspólnych inwestycji w danej rundzie są między sześć a sto dwadzieścia osiem milionów złotych. Teoretycznie, czy wygląda to na dość duży jakby rozstrzał, natomiast nam to wyszło z badań wielu no, luk, które pojawiają się kapitałowych i zdecydowaliśmy, że w takim właśnie przedziale wchodzimy, ponieważ też będziemy mieli ambicje wchodzić w projekty, które będą może wychodziły bardziej za granicę, tam są nam potrzebne większe środki. Natomiast na naszym rynku takim powiedzmy sweet spotem, czy takim no najbardziej takim ciekawym obszarem inwestycyjnym to będą realnie projekty pewnie między sześć a dwadzieścia milionów złotych. To są takie, których widzę, że najwięcej brakuje tego typu środków. Bo później przy kolejnych większych rundach pojawiają się też więksi gracze, często zagraniczni, nieobecni nawet technicznie czy fizycznie w Polsce, natomiast dla nich już powiedzmy inwestycje, gdzie się pojawiają dziesiątki milionów euro, już są interesujące nawet, żeby z zagranicy tutaj się pojawić.
Mhm. Panie ministrze, proszę powiedzieć, dla których firm, jakie projekty są dla Was najbardziej interesujące i czy trzeba się zgłosić do Was, czy do innego funduszu, który będzie z Wami rozmawiał?
Tak, no dla nas generalnie, znaczy my nie mamy ograniczeń branżowych, czyli, czyli wszelkie projekty, które są innowacyjne, one spełniają powiedzmy nasze wymagania, czyli to są projekty z elementem badania i rozwoju, czyli nie, nie tylko czysto handlowe, jakieś nowoczesne, powiedzmy są tam elementy w tym handlowym świecie, no to jakieś nowe podejścia, być może e-commerce'owe, ale to jest jakby jakiś tam fragmencik całości. Najróżniejsze branże, nie tylko cyfrowa, bardzo chętnie takie branże właśnie troszkę cięższe może techniczne, czyli nie są to tylko aplikacje, jakaś grupa programistyczna, ale jest potrzebna do tego jakaś linia produkcyjna, może jakiś instytut badawczy, no coś też takiego fizycznego, gdzie dzieje się jakaś praca. Nie jest to może tak atrakcyjne dla funduszy no, takich czysto komercyjnych, które liczą bardzo na projekty z tego świata cyfrowego i, i, i później wyjścia razy dziesiątki czy razy setki razy kapitał wejściowy. My bardzo tak podchodzimy no, tutaj do rynku no, dużą, dy, dy, z dużą dy, dywersyfikacją, znaczy bardzo byśmy chcieli trochę takich oczywiście szukać, ale też obszary, które nie były do tej pory w centrum zainteresowania funduszy V C komercyjnych, jak chociażby nowoczesna hodowla zwierząt, przetwórstwo, różne tego przetwórstwo żywności. Dużo jest tutaj tych obszarów takich, gdzie Polska jest bardzo silna. Te obszary też wymagają wsparcia i oczywiście technologie cyfrowe, łącznie z bardzo modną sztuczną inteligencją, pewnie nawet w hodowli zwierząt mogą się znaleźć. Do mieszania paszy, do mieszania leków, do, no całą można tam architekturę też tą technologiczną z tyłu za tym sobie zrobić. Natomiast nie są to aż tak, powiedzmy, dochodowe inwestycje. Tam to są bardzo bezpieczne, gdzie zarobimy bardziej dziesiątki procent niż dziesiątki razy, ale równie ważne. Także dla nas każdy projekt z każdego obszaru, im bardziej ciekawy i taki innowacyjny i nowy, bo to też jest skierowane do firm, które istnieją na rynku nie dłużej niż siedem lat, to jest dla nas ta, ta grupa, powiedzmy, docelowa, czyli polski pierwiastek, coś polskiego tam musi być jednak, no bo to jest wsparcie naszych przedsiębiorców, te widełki inwestycyjne, powiedzmy takie między sześć dwadzieścia milionów do stu milionów, to jest ten najbardziej ciekawy obszar, badania, rozwój, to jest, to jest, to są te wymogi. I teraz projekty. Mamy oczywiście, no z racji naszego, powiedzmy, umiejscowienia i tego chociażby w nazwie połączenia z N C B R-em, dużo projektów do nas trafia. My te projekty na dzisiaj też zbieramy, chociaż my, tak jak mówiłem, w tym modelu koinwestycyjnym nie podejmujemy decyzji inwestycyjnej samodzielnie. W momencie, kiedy będziemy mieli już fundusze partnerskie podpisane, teraz jesteśmy właśnie w procesie już naboru partnerów, mamy tych funduszy, które złożyły aplikacje już kilka, kilka jest kolejnych przygotowywanych, także na przełomie roku powinniśmy mieć pięć, sześć, siedem funduszy partnerskich, takich rzeczywiście dużych z różnych segmentów tutaj już na pokładzie i w kolejnym, o, o, może już w kwartale drugim, kolejną taką samą pulę.
I wtedy my te projekty, które do nas trafiają, zbieramy teraz w tak zwanym pipeline i będziemy tym funduszom pokazywać, żeby oni wspólnie z nami obejrzeli te projekty, może coś ciekawego razem z tego wybierzemy. Oni bardziej to ocenią pewnie biznesowo i prawnie, czyli to due diligence robią prawne, biznesowe. My podobną pracę od strony technologicznej. Jeżeli razem się zgodzimy, że to jest ciekawe, wchodzimy.
Mhm. Patrząc teraz na to, co dzieje się na rynku, to można powiedzieć, że firmy innowacyjne mogą skorzystać bardzo na tej pandemii, która obecnie jest, no bo nic tak szybko tutaj nie daje takiego impulsu do rozwoju, jak właśnie jakiś kryzys. I czy pan widzi już teraz jakieś takie polskie firmy, które mają potencjał międzynarodowy, które właśnie mogą wyrosnąć na obecnej pandemii?
Znaczy jest trochę takich firm, ja tu może nie chciałbym trochę zdradzać, bo my jakby mamy te firmy, które no mamy w jakimś swoim procesie, powiedzmy, którym będziemy chcieli później zainteresować fundusze. Natomiast to jest widać mocno po samym trendzie rynkowym, nawet po tym, co się dzieje u nas na giełdzie, czyli jak są pozycjonowane ostatnie spółki, czyli tu myślę o Allegro, którego wycena jest równoważna mniej więcej z wyceną wspólną P G N I G-u, Orlenu, P K O i jeszcze tam może dodatkowo Lotosu, także dodaję w ogóle jakiś taki obraz, o czym my w ogóle rozmawiamy, a to jest tak naprawdę no, platforma e-commerce'owa, tak? Tak, tak, to, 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 to też widać, jaki to ma duży potencjał. To samo C D Projekt od lat, chyba druga cały czas firma na giełdzie, to samo za granicą się dzieje, jak firmy wszystkie technologiczne poszły w górę. Ja ostatnio przeglądałem też listy i tych, powiedzmy, właścicieli, czyli tych naj-, największych graczy tego rynku technologicznego, czyli właściciele Google'a, Amazona, Microsofta i tak dalej. Wszyscy w okresie pandemii dosyć mocno pomnożyli swój majątek, także widać, że te spółki rzeczywiście bardzo na tym skorzystały. Też patrząc nawet na te nowe, najróżniejsze spółki do telekonferencji, które odbywamy systematycznie w różnych systemach. Marki do tej pory nieznane są teraz powszechnie znane i wyceny są dziesiątki czy setki razy w ostatnim okresie i to jakby daje taki, taki moment tutaj dla firm, które w tym segmencie się poruszają, no do mocnego zastanowienia i rzeczywiście tutaj dociśnięcia, bo widać, że czy funduszy krajowych, czy funduszy europejskich będzie bardzo dużo na tak zwaną cyfryzację. Tutaj nawet przewodnicząca Komisji Europejskiej nie tak dawno w swoim wystąpieniu no, zapowiedziała całą dekadę cyfrową i duża część tego funduszu rozwoju, tego funduszu powiedzmy popandemicznego rozwoju gospodarek czy wychodzenia z kryzysu, to będzie przeznaczona na te tematy cyfrowe. Tam już się mówi o kwocie sto pięćdziesiąt miliardów euro. Państwa europejskie przeznaczą na cyfryzację szeroko rozumianą. No, nigdy nie było tak dużych środków. Raczej mówiliśmy o środkach pojedynczych miliardach. Największym funduszem był Digital Europe na poziomie dziewięciu miliardów euro. Zresztą na takie obszary, o których trochę mówiliśmy, tam była sztuczna inteligencja, komputery dużej mocy, H P C, cyberbezpieczeństwo, kompetencje i tu się jakby kierunkowo nic nie zmienia, tylko znacznie kwoty nam rosną, które będą inwestowane. Także jest na pewno taki moment dobry. Ja, ja też widzę po rynku, jak dużo firm i jak dużo funduszy do nas przychodzi, właśnie szukając kapitału, bo polski rynek V C nie jest rynkiem dużym, to jest cały czas rynek mocno rozwiny-, rozwijający się i według mnie jest tu bardzo dużo jeszcze pole i obszar do, do zrobienia. I to samo od strony firm. No, ja bym chciał, żeby te firmy po, po tej fazie seedowo-startupowej nie szukały kapitału za granicą i tu też mamy takie przykłady no, dużych inwestycji w polskie firmy, które głównie poszły do Londynu akurat i, i, i tam pozyskały środki w dziesiątkach milionów euro, no bo tutaj takiego kapitału nie do końca mogli e, odszukać. Także jest na pewno takich pól dużo.
Mhm. A mam takie może trochę przewrotne pytanie i może ono będzie filozoficzne, ponieważ tych środków także unijnych na rozwój innowacyjnych projektów, innowacyjnych firm płynie do nas cała masa od wielu, wielu lat. Te pieniądze są rozdawane w różny sposób, natomiast tych efektów no, nie widać jakoś takich wielkich, spektakularnych. No właśnie, co z tym zrobić, żebyśmy, co zrobić, żeby w końcu udało się większej liczbie polskich firm osiągać międzynarodowe sukcesy, albo te firmy, które dostają te olbrzymie dotacje, czy dostają olbrzymi zastrzyk jakiegoś kapitału w, w różnej formie, potrafiły jakby odrobić to z zyskiem.
No to jest takie no, dobre pytanie, bo to jest bardzo wielopoziomowy problem. To jest od powiedzmy poziomu takiego no, pewnej koordynacji działań w tym obszarze, bo tu chodzi i o koordynację taką merytoryczną i, i koordynację no, wydatkowania środków, bo na te rzeczy, o których wspomnieliśmy, powiedzmy nowoczesne, o tym się często mówi, bardzo wielu gremiach, bardzo wielu instytucji wydaje środki na szeroko rozumianą sztuczną inteligencję, jakieś nowoczesne systemy, nie wiem, automatycznego ruchu, czyli te autonomiczne powiedzmy już pojazdy w przyszłości być może, kolejne sieci, bardzo dużo idzie na to środków, natomiast ta koordynacja jest taka umiarkowana, w związku z tym no, jest dość duże rozproszenie, a te środki podzielone nie są aż tak duże, żeby miały ogromne znaczenie. Ja tu tylko przykład podam, na przykład Francji na sztuczną inteligencję zadeklarowane jest prawie półtora miliarda euro. To jest więcej niż cały budżet N C B R-u dużego na wszystkie możliwe programy, jakie mamy. Czyli to jest ta proporcja. Jeżeli to jeszcze rozproszymy bardziej, no to, to tak to wygląda. Ja, ja jako przykład też podam jeszcze ze swojego czasu, jak zajmowałem się tą europejską strategią jednolitego rynku cyfrowego, czyli największą europejską strategią cyfrową. Ja ją kiedyś wziąłem, że tak powiem, na biurko, rozpisałem, jakie resorty na poziomie naszego rządu dotykają tej strategii od strony legislacyjnej, nawet nie merytorycznej, bo to każdy pewnie mógłby dotknąć, ale od strony legislacji, czyli ile, ile będzie podmiotów wspólnie tą strategię w jakiś sposób miało na nią wpływ taki no, bardzo, bardzo zdecydowany i mi wyszło, że dwanaście resortów. Czyli od razu było widać, że bez skoordynowania tych działań będzie bardzo trudne dogadanie dwunastu resortów. No i niestety tak się stało. No różne, powiedzmy tutaj perturbacje jeszcze za czasów Ministerstwa Cyfryzacji, no i dyskusje, jak ono jest umocowane, jak jest silne i tak dalej, no bo zawsze z pozycji takiego ministerstwa technicznego, które było Ministerstwo, Ministerstwo Cyfryzacji, było takim niedużym ministerstwem, bardzo technicznym, to ciężko się narzuca powiedzmy jakieś kierunki wielkim resortom, bardzo bogatym, z bardzo dużym wpływem na gospodarkę, czy na obronność, czy na, na zdrowie. Także to jest zawsze to umiejscowienie i od tamtego czasu właśnie była dyskusja, no jak, jak to ułożyć, bo różne państwa różnie podchodziły. Ja obserwując, co się dzieje w Brukseli, widziałem, że cyfryzacja udaje się w państwach, gdzie albo szef rządu, czy wicepremier, czy wiceszef rządu jest w tym temacie bardzo zorientowany i na wiele takich spotkań przyjeżdżał, czy premier Luksemburga, czy wicepremier Belgii. Oni się pojawili na spotkaniach ministrów, a czasami nawet wiceministrów, bo uważali, że to jest super ważny temat i przyjeżdżali. Wcale ranga im tam nie przeszkadzała, żeby o tych tematach dyskutować. No albo w, w państwach, gdzie szef rządu blisko siebie miał ludzi od tego tematu, no tak strategicznego, jak się okazuje na dzisiaj cyfryzacja jest jeszcze bardziej strategiczna niż parę miesięcy temu. Także no, ten kierunek w Polsce teraz się wydarza, czyli mamy tą, ten moment taki wchłaniania Ministerstwa Cyfryzacji przez Kancelarię Premiera. No i miejsce jest dobre i teraz będzie kwestia wykonania pewnej pracy takiej i w kraju koordynacyjnej, i, i naszej aktywności europejskiej w dużej mierze, bo to od tego naj, najlepiej było zacząć, bo tam mamy przykłady udanych naszych różnych inicjatyw i to takich naprawdę dużych, które się udały i wcale nie było problemu, żeby coś zaproponować wspólnie i większość państw, żeby to przyjęła.
Ja tu mogę podać przykład czy obszaru takiego, bo jeszcze w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym roku zastanawialiśmy się, co może być ciekawym tematem, no z czym my możemy w ogóle jako Polska wyjść w obszarze cyfrowym, co możemy zaproponować. Bo wszystkie kraje już o wszystkim w zasadzie dyskutują, my w tych wskaźnikach jesteśmy no bardzo daleko, raczej w końcówce Europy, czym możemy błysnąć tak naprawdę. No i doszliśmy do wniosku, że pomijając te wszystkie kwestie technologiczne, czy to będzie pięć G, sześć G, takie komputery, inne, sztuczna inteligencja, bardziej czy mniej taka ludzka powiedzmy, i tak to się rozegra wszystko o dane. No i zaproponowaliśmy tak zwany swobodny przepływ w danych, free flow of data, żeby w ramach Unii te dane mogły się przemieszczać, można było z tego korzystać, też z danych zbieranych przez administrację, oczywiście nie o obywatelach, ale różnych takich technicznych, by na tym budować aplikacje. Zaproponowaliśmy wtedy, pamiętam, w grudniu dwa tysiące szesnastego roku takie spotkanie w polskiej ambasadzie i co ciekawe, innym państwom, i co ciekawe, na to spotkanie pojawiło się siedemnastu ministrów, w tym trzech premierów. I to było jakby od razu kierunkowo było widać, że dotknęliśmy tematu super ważnego. To się odbyło w formie takiego nieoficjalnego śniadania i spotkanie nieoficjalnej grupy, no bo to nie było żadne, żadne ciało takie powiedzmy tam w jakiś sposób umocowane, tak zwana grupa państw podobnie myślących w kwestiach cyfrowych, takie digital like-minded. I tutaj żeśmy w tej grupie to zaproponowali, wszystkim się to bardzo spodobało. siedemnaście państw podpisało nam taki list, w którym właśnie mówimy, że to jest ważne w kategorii takiego non-papera, czyli też nieoficjalny, ale jednak siedemnaście państw podpisuje kierunek. Wysłaliśmy to wówczas do komisarza Ansipa, odpowiedzialnego w Komisji Europejskiej za tą dużą strategię cyfrową i po paru miesiącach główna oś strategii europejskiej cyfrowej to był właśnie pomysł zaproponowany przez Polskę, czyli skoncentrowanie się na danych. No i to są takie przykłady, mieliśmy, widać, że można takie rzeczy proponować i, i teraz warto by było, mając już ten przyczółek przy kancelarii premiera, jeszcze bardziej aktywnie z takimi pomysłami się pojawiać, bo tych przykładów mamy wiele, o których powszechnie wcale się nie wie. Chociażby teraz mi jeszcze przyszło do głowy Polska w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym roku, już nie pamiętam, ale to był chyba też siedemnasty, zaproponowała zorganizowanie szczytu cyfrowego premierów. Coś, co w ogóle nigdy nie miało miejsca, czyli żeby wszyscy szefowie rządów przyjechali osobiście i przez dwa dni porozmawiali o kwestiach cyfrowych. Bo to zawsze ma taki aspekt, że oni jadąc są przygotowywani przez swoje sekretariaty, dotykają tych tematów, bo często nie ma na to czasu.
No i taki szczyt się odbył, to było za czasów prezydencji Estonii. Estonii bardzo się to podobało i zorganizowaliśmy wspólnie z Estonią z polskiego pomysłu szczyt cyfrowy premierów dwudniowy w Tallinie. Przyleciało samolotami dwudziestu ośmiu premierów, to też byliśmy zaskoczeni osobiście. Przez dwa dni rozmawiało o kwestiach cyfrowych, też polski pomysł. Także widać, że można takie rzeczy proponować i, i teraz jest jak najbardziej dla mnie moment taki do, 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 taki, żeby do tego wrócić, no bo już bardziej pokazać, że cyfryzacja jest strategicznie istotna dla państw nie można niż dzisiaj. Bez tego byśmy nie mieli tak naprawdę, no ani nie działałaby administracja, ani biznes, ani nauka, ani my byśmy się nie spotykali.
No dokładnie, tym bardziej teraz w tych czasach, kiedy, kiedy w jakiś sposób mamy, nie chciałbym używać słowa lockdown, którego oficjalnie nie ma, ale, ale po części jednak on jest.
Także
W związku z powyższym wtedy jakby tutaj każdy kraj dostał tak za zadanie sprawdzam, tak, sprawdzam, czy działacie, sprawdzam, czy potraficie działać cyfrowo, no bo osoby nie mogą się przemieszczać.
no dokładnie.
To jest jakby taka oczywista rzecz, natomiast tutaj wracając jeszcze do firm, bo to jest jakby bardzo istotna rzecz, właśnie w jaki sposób teraz polskie firmy, także na bazie współpracy z Agencją Rozwoju Przemysłu, będą mogły skorzystać z, z waszej pomocy.
Tak.
Jak rozumiem, ta współpraca z A R P-em dotyczy tylko pożyczek, nie wchodzenia kapitałowo w inwestycje.
Tam to, to są dwie współprace, właśnie jedną pan wymienił bilateralne z ostatniego powiedzmy dwóch tygodni, właśnie z A R P-em i z P A I H-em. Czyli mamy dwie takie instytucje, no już od lat osadzone, zresztą no my chcieliśmy też jako nowy podmiot zintegrować w pewnym sensie, czy no być takim z, miejscem spinającym aktywności tych największych agencji państwowych nakierowanych na wsparcie przedsiębiorczości, bo każda robi coś w różnym obszarze, ale tam się bardzo dużo projektów przewija. I jakby dla nas było cenne wymiana informacji o tych projektach i być może z tymi instytucjami, czy być może z naszymi funduszami partnerskimi w ciekawe projekty wchodzić, bo specyfika taka naszego rynku jest też od strony venture capital, że wiele funduszy, powiedzmy część funduszy wie, w co chce inwestować i mają konkretne spółki, rozmowy, a część funduszy rozgląda się aktywnie za projektami i dla nich taki nawet nieoficjalne przez nas wskazywanie różnych podmiotów, które warto obejrzeć sobie, bo może są ciekawe do wspólnej inwestycji, jest bardzo cenne. Znaczy to jest jedno takie widzę z z ważniejszych elementów rozważanych, dlaczego z nami też między innymi pracować. Oprócz kapitału, jakiejś marki, takiego zweryfikowania przez instytucję publiczną, co można pokazać nawet za granicą, bo część funduszy chce pokazać później taką legitymację, że tutaj fundusz publiczny.
Tak, bezpieczeństwo jest ważne.
Także to jest na pewno istotne i, i tu widać, że taka wymiana no, ma jak najbardziej sens. Także ja, ja tutaj patrzę na, na A R P, który robi dużo dużych projektów i tam się też prze, tych projektów sporo pojawia. P A I H znowu ma ponad siedemdziesiąt tych takich małych oddziałów w różnych państwach, takich przyczółków, powiedzmy, gospodarczo-dyplomatycznych, gdzie też jakieś projekty, firmy polsko jakieś mogą się pojawiać, mogą być ochota na wejście do nas czy wyjście tam. No i to są też dla nas jakby kolejne źródło projektów, które chcielibyśmy oglądać komercyjnie, bo te instytucje nie mogą wchodzić przeważnie komercyjnie, my możemy to robić i jeszcze my możemy pociągnąć za sobą kapitał taki czysto prywatny, czyli te, te potencjalne miejsca inwestycyjne możemy naprawdę dobrze sprawdzić, czy one są super rynkowe i, i, i warto w to wchodzić.
Mhm, jasne. To teraz, jeśli mógłbym jeszcze na zakończenie tak naprawdę już poprosić o takie podsumowanie właśnie tej współpracy z A R P-em i z P A I H-em, na co mogą liczyć konkretnie przedsiębiorcy?
No tutaj ja, ja bym najbardziej chciał, żebyśmy no, do tego doprowadzili, żeby oni do nas się kontaktowali, z nami bezpośrednio, przedsiębiorcy czy szukający kapitału w dowolnej z tych instytucji do nas.
Mhm.
My te projekty będziemy oczywiście z nimi koordynowali, co do nas przypływa i weryfikowali to za, za moment z naszymi funduszami partnerskimi i za moment, mam nadzieję, też będziemy już gotowi do inwestycji. My teraz jesteśmy...
Mhm. A tutaj z A R P-em jeszcze pożyczki? Dobrze zrozumiem?
Nie, to, to ta pożyczkowa to, to tutaj to, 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 to raczej nie, nie będziemy tutaj się na tym koncentrować. Tylko inwestycje kapitałowe.
Okej, dobrze, bo właśnie z informacji gdzieś przeczytałem a propos właśnie jakiejś współpracy pożyczkowej i chciałem właśnie to wyjaśnić, czy też właśnie będziecie mieli jakiś taki fundusz pożyczkowy dla firm, ale jak rozumiem, to nie tutaj wchodzimy z kapitałem i to, co jest jakby ważne, jak będzie wyglądało wyjście.
Nie, to, to, to tak. No, wyjście, no my trochę będziemy szli jakby za rekomendacją funduszu partnerskiego, przynajmniej w tym pierwszym modelu, bo, bo też jakieś mamy plany na kolejne lata wprowadzania kolejnych modeli biznesowych, czyli jeżeli partner nam coś rekomenduje, wchodzimy, to ten partner czy ten fundusz partnerski nam raportuje, co się dzieje w danej spółce. My to oczywiście też od swojej strony patrzymy, jak wygląda jej kondycja, jak ona się porusza na rynku, ale tak powiedzmy na miękko sobie to obserwujemy.
No i też liczymy na rekomendacje partnera, kiedy wychodzimy, kiedy jest najlepszy moment i on też sugeruje wyjście z inwestycji, bo wtedy jest, no, najwięcej zarobi, bo te fundusze jednak venture zarabiają głównie na wyjściach, troszkę na zarządzaniu kapitałem, ale główne pieniądze zarabiają na samym końcu, czyli na tym takim już wyjściowym fee. I to jest dla nas jakby no, taki wskaźnik, jeżeli fundusz jak, jak najbardziej, to może być przez giełdę, może być przed, od, odsprzedanie innym podmiotom, to, to jak najbardziej też będziemy takie jakby chcieli kierunki tutaj zaadresować, szczególnie że z giełdą też mamy bardzo bliski jakby kontakt.
Mhm. Wyjście przez giełdę czy od...
Tutaj ja, ja może też powiem, jak jedną z nowych powiedzmy takich rzeczy, od dwóch tygodni prezes giełdy, czyli Marek Dietl, jest też przewodniczącym Komitetu Inwestycyjnego N I F, czyli też ocenia projekty, które my będziemy później inwestować, czyli też w jakimś zamyśle może dłuższym, być może te firmy znajdą się na, na, na giełdzie w ramach I P O czy, czy emisji jakiejś. Także tutaj jak najbardziej. Zresztą giełda ma swój fundusz też G P W Ventures, też w którym jesteśmy w bliskim kontakcie, szukający może bardziej w obszarze fintechowym rozwiązań. Natomiast dla nas to jest jak najbardziej doskonały też kolejny obszar. Tak jak mówiłem, my zupełnie nie patrzymy na branżę, tylko na sensowność tych inwestycji i też nie tylko na te najlepsze, bo to każdy by chciał najlepsze, ale też na te, na których się zarabia mniej, a też te gałęzie przemysłowe jak najbardziej trzeba wspierać inwestycyjnie.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę. Tutaj rodzi nam się kolejny nowy ekosystem funduszy, dzięki którym mam nadzieję, że pojawi się bardzo dużo ciekawych firm, które podbiją rynki zagraniczne i o, o polskich firmach będzie głośno na całym świecie w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Tak więc zachęcam przedsiębiorców do interesowania się działalnością N C B R Investment Fund. Ja panu prezesowi Krzysztofowi Szubertowi bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę, a za przedsiębiorców trzymam kciuki, żeby udało im się pozyskać kapitał i rozwijać swoją działalność. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i zapraszam do współpracy.